O, Shine, czemu znowu wisisz w powietrzu? A wiesz, tak sobie lewituję z nudów. A, bo wiesz, ja to właściwie głodna jestem. Może byśmy coś zjadły? A, no w sumie mogłybyśmy. Tak właściwie to ja też jestem głodna. No dobra, Shimmer, to na co masz ochotę? Wyczaruję dla nas jakąś pychotkę. Hmm, na co ja mam ochotę? O, o, już wiem, wiem. Bardzo dawno nie jadłam hamburgerów i frytek, więc wyczaruj dla mnie hamburgera i pyszne, chrupiące frytki. Mm, uwielbiam je. Już się robi. Czary mary, czary mary, niech tu będą frytki i hamburger. Proszę bardzo, wedle życzenia. Eee, Shine, nie uważasz, że to jedzenie nie nadaje się zbytnio do tego, żeby je jeść? Eee, jest spleśniałe, a poza tym ma wielkie gały i się gapi na mnie. I to tak obrzydliwie się gapi. Nie chcę tego jeść. Nie obrazisz się chyba. Ach, ach, no. Znowu mi się czary pokiciały, no. Hmm, no dobrze, wiesz co? To, to może ty spróbuj coś wyczarować. E, ja to bym zjadła coś słodkiego, ciastka, lody, babeczkę, nie wiem, cokolwiek. Okej, to ja spróbuję. Czary mary, czary mary, niech już zniknie burger stary i niech się pokryje słodyczami stół cały. O, proszę bardzo, Shine, dla ciebie cały stół słodyczy. A, mm, jesteś pewna, że one są słodkie? Och, o nie, są spleśniałe i obleśne. Fuj, zobacz na to ciastko. Hmm, chyba mi też się te czary pomieszały. Hmm, co tu zrobić? O, wiesz co, wydaje mi się, że zostało tylko jedno rozwiązanie. Tak? Jakie? Wiesz, chodźmy po prostu na zakupy. Kupimy świeże jedzenie. O, to świetny pomysł! Zostańcie tutaj, kochane zwierzaczki. Niedługo wrócimy z pysznym jedzonkiem. Świeże owoce, świeże owoce i warzywa. Zapraszam. I pyszne koktajle. Wszystko świeżutkie i pyszniutkie. Zapraszam. O, o, chodź, Shine. Chodź, tam są świeże owoce i warzywa.
O, Shimmer, jak mam się skupić na owocach i warzywach, jak tam są takie słodkości? Mniam, mniam. Nie, nie, nie. Najpierw owoce i warzywa, a potem słodycze. Och, Shimmer, nie, ja nie lubię owoców i warzyw. Chcę zjeść coś słodkiego. Hmm, no nie wiem, teraz będziemy się kłócić, czy co? Nie, wiesz co? Ty idź na zakupy do stoiska z owocami, a ja pójdę do słodyczy. O, to w sumie świetny pomysł. Dzień dobry, ja bym chciała kupić pyszne owoce i warzywa. O, to świetnie pani trafiła. Mamy spory wybór, proszę się rozejrzeć. Aha, to ja wezmę ananasa, pomidora, grejpfrut, może jeszcze soczek i może jeszcze to i, i tamto jeszcze wezmę. Och, <laughs> wykupiłam prawie całe stoisko. Koszyk jest już praktycznie pełen. Tak, ale wie pani, owoce, warzywa są bardzo zdrowe. Tak, wiem. No dobrze, to zapłacę i idę do mojej siostrzyczki. Ona zajmuje się kupowaniem słodyczy. O, to też całkiem smacznie. Zaraz sprawdzimy, co ta moja siostrzyczka nakupywała. Hmm, wie pani co, no nie mogę się zdecydować. Hmm, wezmę tą czekoladową babeczkę a, i może tą zbitą śmietaną też wezmę. I wezmę lody, i wezmę to ciastko, i, i w sumie tą różową na dole babeczkę też wezmę. No i, i, i w sumie co tu jeszcze wziąć? Hmm. Wie pani, mamy tutaj taką małą szafeczkę ze słodyczami. A może pani zajrzy do środka i coś panią zainteresuje? Może będzie pani miała na coś pysznego ochotę. No, no proszę zobaczyć, co tu jest. O, wow, wow, lizaki! To, to wie pani co, ja uwielbiam lizaki. Wezmę wszystkie. Ja już zrobiłam zakupy, a ty? A ja w sumie też. Mam babeczki, lizaki i inne słodkości. O, jak to wszystko zjesz, to będzie cię bardzo bolał brzuszek. O, co ty gadasz? Wracajmy do domu, jestem okropnie głodna. No dobrze, to chodźmy. A, a, a i, i, i widzisz, Shimmer, każda z nas ma to, co lubi. Tak, ale naprawdę boję się, że kiedy to wszystko zjesz, będzie cię bolał brzuch. Wiesz, słodycze nie są zbyt zdrowe. Lepiej byś sobie zjadła jakiś koktajl albo brzoskwinkę, może masz ochotę na pomidorka. Ble, nie, zjem moje babeczki. Mniam, mniam, mm, są przepyszne. Mniam, jakie dobre.
O, Shine, zjadłaś już prawie wszystkie słodycze. Mm, nie, a jeszcze mi została babeczka i ten pyszny torcik. Zaraz je zjem. Shine, jak jesteś jeszcze głodna, to zjedz sobie jabłuszko. Wiesz, dużo tych słodyczy zjadłaś. Ach, ty po prostu mi zazdrościsz, że ja sobie kupiłam takie pychotki, a ty sobie takie, fu, warzywa, owoce. Mm, no rób jak uważasz. Wszystko zjedzone. O, pora się położyć spać. No to do jutra, Shimmer. Idę spać, dobranoc. Och, coś nie mogę zasnąć. A może się położę na boczku? Ojej, no może tak. Oj, kurdeczka, no nie mogę zasnąć, no. Ach, jaka jestem obiedzona. Ojejku, i zaczyna mnie boleć brzuszek. Ała, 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 mój, oj, mój, mój brzuszek, ała. Och, Shine, dlaczego płaczesz? Co się stało? O, tak strasznie mnie boli brzuszek. O nie, mówiłam ci, że to się tak skończy. Och, przestań się mądrować, lepiej byś mi pomogła. Hmm, zaraz przyrządzę ci taki dobry syrop, który ci pomoże, wiesz? To będzie syrop z warzyw i owoców. Wypijesz go i zobaczysz, zaraz przestanie cię boleć brzuszek. Och, no dobrze, Shimmer. No to ja lecę zrobić ci ten syrop. Och, miała rację. Ojejku, Shimmer, proszę, pospiesz się. Już idę, już idę. No masz, pij, pij, pij. Och, ale niedobry. No niedobry, niedobry, bo są tam takie gorzkie zioła. Ale niestety, mówiłam ci, żebyś nie jadła tyle słodyczy. Masz teraz nauczkę. Och, Shimmer, miałaś absolutną rację. Przepraszam, że cię nie posłuchałam. Ty mnie nie przepraszaj, wiesz, to ciebie teraz boli brzuszek. O, to twoje lekarstwo jest świetne, już zaczyna działać. No, to dobrze, połóż się teraz i odpoczywaj. Wyśpij się, bo jutro czeka nas nowy dzień. To dobranoc. Dobranoc, Shimmer, dzięki.